Jak zharmonizować potrzebę jasnych, przejrzystych regulacji z takim oczekiwaniem klienta, że to, z czym przychodzi do banku, ma szansę się spotkać ze zrozumieniem, a wiadomo, że poruszamy się w pewnych ramach wyznaczonych przez prawo, czy być może pójście drogą niemiecką, gdzie jak wiadomo istnieje coś takiego jak wzór umowy, byłoby dobrym punktem wyjścia do szukania takich rozwiązań, które byłyby przyjazne i z punktu widzenia instytucji, i z punktu widzenia klienta, któremu służy. Czy to jest w ogóle możliwe?
Takie rozwiązanie wydaje mi się możliwe. Zresztą pierwszy krok już został uczyniony w tym kierunku. Ten formularz informacyjny, który jest załącznikiem do dyrektywy o kredycie konsumenckim, tak naprawdę jest krokiem, gdzie chyba kolejnym logicznym krokiem pewnie by było ustalenie jakiegoś dokumentu, który by odpowiednio wyważał interesy instytucji finansowej i konsumenta. Mnie to osobiście jako cywilistę boli, bo to jest odejście od takich klasycznych modeli. Natomiast no, pewnie jest to jedna z możliwych dróg, żeby raz te interesy wyważyć, a dwa, no, uchronić też tego typu umowy przed ryzykami, które się wiążą z rozwojem praktyki klauzul abuzywnych. Czyli taki zatwierdzony wzór byłby bezpieczny, to co jego wartość by polegała na tym, że on byłby bezpieczny dla banku.
Czy z punktu widzenia pewności obrotu zasadny jest postulat, który tutaj nazwano dążeniem do skodyfikowania prawa bankowego w tym szerszym ujęciu, a więc wykraczającym poza samą ustawę? I czy w tym kontekście odniesienia do kodeksu cywilnego są na miejscu, skoro wiemy z praktyki, że zasada równości stron tu nie obowiązuje?
No, ja bym tu rozróżnił dwie kwestie. Jedna to jest kwestia ochrony konsumentów i generalnie stosunki konsumenckie odbiegają od takich klasycznych założeń prawa cywilnego, mimo że traktujemy je nadal jako część prawa cywilnego. Natomiast czy kodyfikować prawo bankowe, czy nie? Ja na to zawsze odpowiadam tak. W Polsce na kogoś, kto się zajmuje bankowością, mówi się bankowiec. A co to znaczy bankowiec? To jest urzędnik w banku, tak? A nie na zachodzie się mówi bankier. Jak ktoś zajmuje się bankowością, to jest bankierem. I to dążenie I to, że jest dążenie do kodyfikacji, do rozpisywania tych wszystkich elementów, jest czymś, co można zaobserwować w zasadzie od samego początku w prawie bankowym. Osobiście uważam, że nie jest to najbardziej szczęśliwa tendencja i na pewno jeśli chodzi o prawo umów bankowych, to ja nie widzę potrzeby, żeby to w jakiś szczególny sposób dalej nadbudowywać, zwłaszcza że jakość tych przepisów jest często słabsza. A w całym szeregu zachodnich systemów prawnych w zasadzie wszystkie czynności bankowe nie mają swojej własnej szczególnej regulacji, tylko są pewnymi odmianami praktycznymi tych przepisów ogólnych.
No i to